Cześć i witam, jestem Pan Debilek dwa tysiące pięć, a to jest... Nie, chyba sobie jaja robicie, żadne Ark Survival Evolved, tylko Minecraft! I zamknęli nas y, same, samych w Narni, normalnie z owcą.
No, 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 ej, no, wrzucili nas do Narni.
<laughs> Do Narni.
No Narni, nie czytajcie się.
No to się stąd wykupmy. A. Zajebiście. <laughs>
A, a gdzie jest Biała Królowa? Tu jest! Igor, tu jest Biała Królowa!
Gdzie?
No tu!
To jest Biała Królowa?
Tak.
Wyjdź, bo ja nagrywam. Wyjdź, bo ja nagrywam.
Zobacz.
Przepraszam, zaraz wracam. Kurde, mój brat jest taki upierdliwy, że... Przepraszam, no.
Utopiłem się!
Co? Debil.
Lasowy teleport.
Też się.
Jestem... Co to jest? Też, też stary spawn?
Zajebiście, to, to ta mapa już żyje na samych starych spawnach?
Ale z... ty, to jest naprawdę stary spawn, bo poznaję. Poznaję z odcinków starych.
Tak? T P A miły tab.
A nie, to jest jakaś brama tylko.
Ech. Tak, to jest tylko...
Uważaj!
Co?
Prawie byś tam wskoczył.
Nie bij mnie.
A to jest klajnięte. <laughs> Ojej!
Trzyma. Ui, idę do karczmy, bo mam pół serduszka.
Spaw. Spawny! Nie, nie, nie pokazuję wam mojego hasła. C P A B N. Losowy teleport. Ty, no znalazłem stary spawn.
Ja pindolę, ile tych starych spawnów. Ten, ten odcinek będzie polegał na tepaniu się do Miłosza.
Zobacz!
Gdzie?
No, przede mną!
Dziura z wodą, zajebiście, kuźwa.
Pierwszy spawn!
Się.
No tutaj, no!
<laughs> Odjebało mu.
No patrz tu!
<laughs> Odpieprzyło ci. <laughs> Gdzie? Gdzie?
Widzę spa... Widzę stary spawn.
Gdzie?
W dupie. Jestem na spawn.
Pał. Też jest.
A ja nie jestem. A teraz biłem się w starym spawnie, gdzie są otwarte drzwi.
Miłek, a ty grasz na tych cheatach?
Nie!
A. <laughs> To nie było tematu.
Materiały budowlane. Nie spawn! <laughs> Pisałem niechcąco spawn.
Debil. O kurde. Ty no normalnie Rezi.
Tepaj się!
T P A miły tab. Miek, Rezi Play Games, tylko on nie ma skina. Ha, miał skina. Kuś.
Chata! <laughs>
Plajnięta.
Tak. A tam kolejna chata!
Czekaj. Przepraszam, że tak dużo drewna zabrałam.
Prze, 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 prze.
Y, ale już gotowe. No, jestem dumna. Pa, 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 pa.
A ja znalazłem jakiś dok.
Jaki dog?
No, chodź tu.
Co?
O Boże, tam jest taki tunel, taki dziwny. No tu.
O, tunel! Każdy lubi tunele.
Ale nie mogę wejść do środka. Walić to.
Czary.
Dziura.
Dziura?
Dziura. <laughs>
O kurwa, ja wypływam, bo się uduszę.
Lawa!
Gdzie? Płynę. Co Gostek robi pod wodą? Aha. Wszystko wyjaśnione! <laughs>
Dziwny spawn!
Nie, no ja już mam zajebistą nazwę tego odcinka. Czy ta mapa jest stworzona ze starych spawnów? Czy ten serwer jest stworzony ze starych spawnów? Tam jest pająk! Miłość zabij pająka! On mnie jeszcze ugryzie i zamieni się w Spidermana, a ja nie chcę.
Tepnij się!
P P M.
Zbudowałem nam chatę!
Jaką chatę?
Zbudowałem nam chatę!
Nie no, zajebiście duża. Tym bardziej, że drugi pokój prawie...
Tutaj jeszcze jest!
Widzisz tu?
Gdzie?
No chodź!
<laughs> Gdzie?
W dupie.
Mm, hm. Tak, fajnie.
Tepnij się. No tepaj się, bo zbudowałem nam domek.
T P A miły, tak. Tak, na pewno, na pewno, na pewno go zbudowałem. Mhm, na pewno.
Tak.
Nie zbudowałem go.
Krajnięty? Krajnięty. <laughs>
Kuźwa. Ty, bo ja dźwięków z gry nie mam.
Haha.
Muzyka i dźwięk? Nie, no mam.
Otwarte drzwi!
Dobra, to będzie bez dźwięku.
Znalazłem tajne przejście! Igor, jestem w obserwatorium! Chodź tu, chodź tu! O, no Boże, no!
Kuźwa. <laughs> Chyba ktoś zapomniał zamknąć drzwi. Tak.
No patrz! Patrz!
Zajebiście. Obserwator.
O.
O, obserwatorium.
Nie wejdziesz tu!
Zostaw mnie.
Chodź tu, muszę stąd wejść!
Zostaw mnie, cyganie.
Cygan.
No!
Co? Kaj. Już akcepto.
What the fuck? O, kostek. Przybij piątkę, stary. Ile ten odcinek ja już kręcę? O chuj! Creeper!
To się bardziej bój kostka. Dedłem. <laughs>
Dobra. To to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Pa, pa!